Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jak, w jakich warunkach najlepiej rozmawiać z Panem Bogiem. Najlepiej rozmawiać z Panem Bogiem wśród przyrody, którą oczywiście On sam stworzy. Dlaczego akurat wtedy jest najłatwiej? Jest spokój, przyjemny wietrzyk. Możesz spokojnie powiedzieć mu o swoich trudnościach. I nie bój się. Po prostu mów do niego, co chcesz. On cię zawsze słyszy. Zawsze cię słyszy. Nawet jeśli będziesz chciał skryć, on cię widzi i możesz mu wierzyć wszystko, co tylko cię trapi. Ja bardzo na przykład lubię właśnie tak komplementacja? Nie wiem. Ja lubię właśnie tak w ciszy i spokoju, najlepiej wśród przyrody właśnie. Mówić do niego o wszystkim, co mnie trapi. O wszystkim, co mnie denerwuje, smuci, albo nawet no, możesz do niego mówić wszystko, cokolwiek zechcesz, ale on cię zawsze posłucha, wysłucha cię. Cisza, spokój. Jak kontemplować wśród przyrody? Co?